Siemanko, witam kolejnego dnia. A dla mnie w sumie nawet jeszcze tego samego bym tak rzekł, bo mamy godzinę, jak widzicie, tam drugą pięćdziesiąt. Także tyle co zjechałem z pryzmy, kawkę wypiłem, trochę się ogarnąłem i lecę na Ukrainę, bo muszę być na Ukrainie na szóstą rano. Jest godzina na Ukrainie, czas do przodu, o widzę, jakaś kolejka jest na S A T. Dzisiaj godzina do przodu, czyli tak jakby na Ukrainie nie jest tak raz za dziesięć trzecia, tylko za dziesięć czwarta. Także z granicy jeszcze godzinka, żeby dojechać. No i godzinkę się przekimam i, i pobudka. No we wczoraj, tak jakby we wczorajszym odcinku widzieliście, jak zbieraliśmy na pryzmę, zamykaliśmy silos. No a dzień wcześniej też zbieraliśmy silos, to też do nocy, to też później od rana to też spałem z trzy cztery godziny. No ale czasami tak bywa, czasami tak trzeba trochę e, przywalić. Także mówię, dzisiaj myślę dojadę gdzieś tam na ukraiński czas na godzinę piątą. Z godzinkę się przekimam i no i co? I będziemy lecieli w, z kolejnym dniem, tutaj w dzisiejszym odcinku. Staram się wam pokazać, a teraz odpaliłem już dlatego o tej godzinie, że wjeżdżamy na granicę. Także będę wam chciał pokazać, jak wygląda granica. Także wjeżdżamy do pierwszej bramki. Mamy zielone, bo o tej godzinie to kolejka na samochody nie ma. Na lewo, <clears throat> tutaj widzicie, gdzie widzicie teraz, nie chcę tak mocno telefonu, żeby było widać, że ten, tam na lewo, gdzie jest ten szlaban, to wjeżdżają te busy i mini ciężarówki, bo tu jest chyba do pięciu ton na Krościenku koło Ustrzyk Dolnych. No zważyć po prostu i tam na, czekają w kolejce, bo tam jest więcej papierologii. Widzę, że na samochody nie ma żadnej kolejki, także powinni nas szybko wpuścić. Co? Ja przyjeżdżam, tutaj jest polskie okienko, później dwa ukraińskie i będę wyjeżdżał, ale telefonik wyłączę z tego względu, że no nie wiem, czy tam dalej można nagrywać. Hmm, czy tam dalej można nagrywać i, i też żeby się ktoś później tam nie oburzył. Eee, a co? Widzę, że otwiera, także wjeżdżamy. No i w sumie nie poszło źle. Wjechaliśmy na Ukrainę. O, równo dziesięć minut zeszło. Polska kontrola to była chyba z minutę. A na Ukraińców musiałem poczekać z dwie trzy minutki, bo drzymali. Także mm, co, ja lecę traskę. Tu nic ciekawego po drodze nie ma, żeby wam pokazać. No to jadę na gospodarstwo, to najwyżej coś jeszcze wam pokażę. Czwarta zero siedem. Można powiedzieć już na miejscu, bo już będziemy skręcali. Eee, no lekko ponad godzinka, zawsze jest niecała godzinka. Ale z takiej, z racji tego, że już jestem w takim ciężkim stanie <laughs> umęczenia, to, to nie zapieprzałem nie wiadomo jak. Droga jest super, bo no ja teraz jechałem tak stówka, sto dziesięć, sto dwadzieścia, a normalnie to złoty pięćdziesiąt leci bez niczego. Także zaraz nam stróż otworzy.
No i witam z gospodarstwa, nie naszego. Wyjechaliśmy po godzinie szóstej. Także tak jak mówiłem, była godzinka snu i jesteśmy praktycznie... No, tylko czekaj, nagram coś jeszcze. Eee... I ten, tutaj mnie akurat właściciel gospodarstwa, gdzie ja urzęduję na Ukrainie, wołał. Mam ksywę Buchaj na Ukrainie, tak jak słyszeliście. Eee, bo wybieramy takiego małego byczka tutaj jeszcze, bo nam potrzeba. Bo tutaj właśnie się okazało, że jest na Wołyniu takie bardzo duże gospodarstwo też, półtora tysiąca mamek mają. Zaraz bliziutko, kilka kilometrów od granicy Białorusi, także parę godzin jechaliśmy. Tutaj oglądamy wszystko co jak i co jeszcze pojedziemy na pastwiska. I, i właśnie, no szkoda, bo troszeczkę bardzo dużą partię byków sprzedali jakiś czas temu. Znaczy się dwa czy trzy tygodnie i zostały powiedzmy tam kilka, kilka sztuk różnych, co było im potrzebne i mogło tam jednego sprzedać. No ale coś tam się wybierze. Ogólnie na gospodarstwie są limuzyny, czarny angus i charolais. Tak jak widzicie, wszystko nie jest jakoś taką setką, ale, ale gdzieś tam powiedziałbym, że siedemdziesiąt procent myślę będzie utrzymane w czystej rasie. Tu zobaczcie część tutaj tego stada, gdzie jesteśmy na, na Wołyniu, na wypasie. No takie nawet bym powiedział trochę jak bieszczadzkie warunki w lasku i tak dalej. Tam nie nagrywałem na gospodarstwie jakoś tak sporo, bo żeby sobie nie myśleli, że nie wiadomo co tam dziwnie gadam do telefonu i nagrywam. Także no, tutaj wycieczka dzisiaj sporo, aczkolwiek sporo materiału z tego niestety nie będzie. I tak jeszcze na koniec dnia wam pokażę. Chwilę temu, z pół godziny przyjechaliśmy na bazę. Przed dziewiątą, teraz już mamy przed dziesiątą. Tu jestem na elewatorze. Radek jechał, kolega tutaj z bazy na elewator, bo elewator od naszego gospodarstwa jest oddalony tam kilkanaście kilometrów. I właśnie mówi, czy jadę z nim, bo tutaj jest ładowany rzepak. O, nie będę tam dalej szedł, ale tu między tymi dwoma, o tam jest, jest po prostu syp na, na pociąg, na wagony i, i ładuje się trzy i pół tysiąca ton, cały skład na Hiszpanię. Nie jest to rzepak od nas, bo tak jak mówiłem, nie ma u nas rzepaku w tym roku. No i po prostu ładują i, i będzie wyjeżdżał pociąg, chyba już ostatnie wagony. Tutaj w tamtym roku widzieliście cztery beczki, te duże. A jak widzicie, stoi piąta. Jeszcze nie jest postawiona, albo już jest nawet do samego końca, chyba już jest, bo już jest ta góra. Także jest postawiona. I, i tam będzie stawiana kolejna, o tam dalej szósta. Także w tym roku dostawiane dwie, dwie beczki. Jedna ma pojemność dziesięć tysięcy ton. Tutaj słychać, jak chodzą jeszcze te czyszczalnie. Czyli coś tam jeszcze pewnie resztki tego rzepaku czyszczą.
I tak to się wszystko, wszystko tutaj pre prezentuje. Z mojej strony na dzisiaj to tyle, także tym akcentem z elewatora kończymy piąteczek. Także dzięki za obejrzenie. I tak jeszcze właśnie wspomnę na koniec, no kurczę, szkoda, że tam nie dałem rady więcej e, ponagrywać na tym gospodarstwie na Wołyniu pod Białorusią e, z tymi krowami, no ale mówię, nie chciałem tam tak zbytnio się z tym telefonem afiszować i, i tak gadać, żeby sobie tam nie pomyśleli nie wiadomo co, bo też byliśmy tam pierwszy raz. Także tak ta sytuacja się prezentuje. Dzięki za oglądanko, cześć i do następnego.